To dobre, Kyokushinkai czy karate, Shotokan, to ma być porządek, nieprawdopodobny porządek. Wszyscy zawsze siedzą po japońsku, żadnych pozycji leżenia pod płotem gdzieś, żadnego plucia, chodzenia, bo ja już widziałem takie treningi tych innych tam, to jest nie do pomyślenia. Musicie być prosto siedzieć, ładnie, musi być porządek. Bo 90% na przykład kontuzji, które są, to są z tego tytułu, że ktoś sobie na przykład szedł właśnie się napić. Przez środek, a drugi mu spadł na nogę. Nie może tak być. W czasie treningu, chyba że są jakieś, a dzisiaj nie ma, bo było wcześniej, ale teraz jest ok. Jakieś warunki takie, że trzeba się napić, bo to nie można zasuwać przez środek maty, bo się komuś coś przypomniało. Tylko trzeba bokiem przejść, ale najpierw iść do nauczyciela i się zapytać, czy można, tak? Bo nie może być, że ja prowadzę zajęcia, a 6 osób siedzi i pije sobie, tak? Przy wyjściu się kłaniamy, przy wejściu i wyjściu się kłaniamy, siedzimy prosto, skoncentrowani, bo to inaczej to się nie uda. Dzisiaj opowiadałem tutaj mojemu koledze Jenkowi. Byłem w Japonii i widziałem w Tokio trening karateków małych, takie dzieci, takie. No. Podszedł trener, jak go huknął, wywrócił się, chłopak, wstał, os, os, dziękował, było widać, że jest przeszczęśliwy, że dostał w dziób od trenera, tak? Bo znaczy, że trener zwrócił na niego uwagę. A huknął mu tak, jak drzwiami by dostał w głowę. Wywrócił się, wstał i tylko dziękował. No? I oni robią Lexusy. Lexusy, takie różne inne rzeczy. Jest respekt, jest inaczej wszystko, jest taki porządek, że to się nie mieści w głowie. Po prostu. Wszystko na pstryknięcie palcami. Mało tego. Mata czy nie mata, bo w wypadku karateków to parkiet lśni tak, że można się przyglądać. Bo przychodzą wcześniej i szmata jeżdżą tak długo, aż jest tak wyczyszczone, że koniec. I to o to musimy dbać, tak? Wchodzicie do dojo, to klatki są poukładane równo, przede wszystkim nie można sobie wyjść na boso i wejść tutaj nie wiadomo skąd, bo się wnosi piasek, już nie wiadomo co. Ja pracuję czasami tak, że widzę dziecko jakieś od karateków stoi w toalecie na bosaka, a potem idzie do mnie na moją matę. No nie, no. To są granice, których nie można przekroczyć. Tak jak trzeba mieć czyste kimona, tak jak trzeba mieć krótkie paznokcie i tak dalej. Pamiętajcie, jedno to jest bezpieczeństwo, że nie można wyjść. Drugie to jest to, że nie można chodzić pomiędzy ludźmi, bo naprawdę jak ktoś spadnie, no to jest tragedia. Jeden drugiemu na to. Ok? Zawsze skoncentrowani. Jak jest za długi trening, to ja kończę wcześniej. Kończę nawet jak prowadzę sam, dlatego że już widzę, że nie ma sensu, bo się nie klei. Ale cały czas maksymalna koncentracja. Jak się rzucamy na plecy delikatnie, to po to to mówię, że widzę po prostu, że za chwilę ktoś komuś padnie na głowę. Dlatego robimy w miejscu.
Ok? Kuba, chodź.